Dziecko w tobie, czyli twoje stare oprogramowanie mówi, to jest groźne, to jest niebezpieczne, jak ktoś się obraża, nie daje ci czasu, nie daje ci uwagi, krytykuje cię albo każe ci ciszą, to twój system nerwowy mówi, to jest zagrożenie. A dorosła w tobie patrzy na to i zastanawia się, okej, czy to jest prawdziwe zagrożenie, czy to jest zagrożenie dla tego dziecka kiedyś, którym byłam, ale czy dziś na pewno jest to dla mnie zagrożenie, że ktoś nie będzie się do mnie odzywał, że ktoś stroi fochy, że ktoś mnie krytykuje. Czy to jest prawdziwe, realne zagrożenie? I tutaj jest to wyzwanie, żeby nauczyć się rozpoznawać wadliwe oprogramowanie, które straszy nas czymś, co już dawno nie jest zagrażające naszemu życiu, bo jesteśmy dorosłe i same o siebie dbamy. O tym właśnie jest najnowszy program online Od dziewczynki do dorosłej. Zapraszam.